Nie uznaję wypożyczanych. Jeżeli kochasz, wiesz, że ślub jest raz na całe życie. Suknia musi być nowa. Nie ma miejsca na lipę.
No i jak?
Jesteś piękna, bierzemy.
Nie mamy kasy.
Chrzanić to. Zaczekamy jak chcesz.
Nie. Muszę zadzwonić do redakcji i powiedzieć im, że nie kręcę filmu o twoim ojcu, tylko o waszym wydawnictwie. Muszę ich do tego przekonać. To jutro będę, na razie, co?
To pożycz kamerę.
No pożycz, przecież się nie popsujemy, nie?
Dobra, masz.
Mamy ją!
Porysujemy obiektyw, co?
Na razie, dzieci.
Szufla!